sto dziesięć dwójeczką. Ała! Moja szyja! Jest na to rozwiązanie. Od razu lepiej. Cześć! Z tej strony Maciek Janiszewski, Domowa Siłownia. Witam Cię na swoim kanale i zapraszam w film dotyczący pussy pada. Inaczej otulacza podkładki pod sztangę. W tym filmie przedstawię moją obiektywną, e, moje obiektywne przemyślenia, czy warto taki gadżet posiadać w swojej domowej siłowni, czy warto to zainwestować i wydać na niego kasę. O tym wszystkim dowiecie się z poniższego filmu. Ochraniacz na sztangę został wymyślony pewnie przez bardzo mądrych ludzi yy, i miała służyć do tego, aby przysiady ze sztangą były bardzo miłe i przyjemne. Czyli na naszych plecach nie spoczywa kawał stali, a spoczywa gruba, cztero, może nawet grubsza, yy, centymetrowa warstwa miłej pianeczki, tak? Z boku wygląda to bardzo fajnie, ponieważ może się wydawać, że zakładam sobie milutki gadżet na gryf i już wszystko jest piękne, miłe i przyjemne. W moim odczuciu niekoniecznie, a w zasadzie jeśli chodzi o przysiady, odrzucam ten gadżet totalnie. Jest to dla mnie gadżet z fitnessu w formie pop, kreowania rzeczywistości pod ludzi, którzy chcieliby ćwiczyć, ale nie chcieliby się zmęczyć, kreowania rzeczywistości, gdzie wszystko jest lekkie, miłe i przyjemne, a takie nie jest. Tak, ja rozumiem, że fajnie sobie ułatwiać życie, natomiast nie zawsze specjaliści, którzy za tym podążają, znają się na sporcie, znają się na fitnessie. Tak, tutaj z doświadczenia trenerskiego ludzie, bywalcy siłowni, czy ludzie, którzy zaczynają i instynktownie kładą sztangę na plecy, bardzo często mówią, że nie mogą wykonywać przysiadów, bo po prostu czują ból. I teraz uwaga, nie ma tu żadnej magii, Roz, e, rozwiązał całą zagadkę, świat fitness go nienawidzi. Posłuchajcie, jeśli boli cię Jeśli boli Cię szyja lub sztanga, jest bardzo niekomfortowo podczas gdy chcesz wykonywać przysiady, sprawa jest prosta. Po prostu nikt Ci nigdy nie pokazał, jak ją ułożyć poprawnie w ten oto sposób, aby spoczywała w dobrym miejscu i nie sprawiała tego problemu, nie sprawiała bólu. Najczęściej ludzie kładą sztangę za wysoko, kładą ją tak naprawdę na karku, ona opiera się tutaj o wyrostek na kręgosłupie i faktycznie to boli. Nie ma tu dyskusji. Natomiast to nie jest problem sztangi, jest to problem nieumiejętnego wykonywania przysiadów. Dlatego jeśli potrzebujesz pussypada, zmień trenera, zmień gym lub po prostu naucz się, skorzystaj z pomocy doświadczonych kolegów, którzy wyjaśnią Ci, że ten gadżet w zasadzie nie ma prawa bytu, jeśli chodzi o przysiady. Więc przysiady wykonujemy bez ochraniaczy. Dlaczego? Dlatego, zwróćcie uwagę, ten ochraniacz jest gruby, czyli już próba wykonania przysiadu e, zmienia środek ciężkości sztangi, zmienia jej położenie, a więc zmienia całą mechanikę ruchu, ona staje się niepoprawna. Dodatkowo przez to, że mamy tutaj dosyć dużą powierzchnię, yy, transfer energii, transfer siły yy, nie jest optymalny, ponieważ gdy nie ma kontaktu z, z naszymi plecami, yy, siła, którą chcemy wygenerować, nie może przemieszczać się tak, jakbyśmy chcieli, ponieważ pomiędzy nami a gryfem jest cztery, są cztery centymetry pianki P V C. Dlatego też to powoduje, że ten gadżet nie ma sensu. Zwróćcie uwagę na topowych zawodników, na dobrych zawodników, na ludzi, którzy podnoszą fajne ciężary zarówno w trójboju, jak i dwuboju. Nie widać tam takich smaczków, tak? Więc sprawa w zasadzie tutaj już jest rozwikłana. Gdy chcesz robić przysiady, naucz się robić przysiady, ponieważ nie ma potrzeby y, y, używania tego gadżetu. Jeśli musisz go używać, jeśli boli cię szyja, boli cię kręgosłup, to znaczy, że sztanga ułożona jest źle. Więc teraz tutaj można powiedzieć, że totalny pocisk dla pussypada. I jeśli chodzi o tylne przysiady, to wydaje mi się, że jak najbardziej mu się on należy. W mojej opinii pussypad ma jeden bardzo, bardzo duży plus i niewątpliwie z niego korzystam, korzystają z niego moi podopieczni i ja sobie to rozwiązanie bardzo chwalę. Ochraniacz na sztangę stosuję przy hip thrusterach, bridge'ach. Zakładam na sztangę i gdy robię bridge, tutaj nie ma problemu. Sztanga nie wrzyna się w kości tutaj biodrowe, tylko ładnie daje nam miękkość i możemy fajnie tutaj sobie ćwiczyć.
mięśnie pośladkowe, więc fajne, fajne naprawdę, to przydatne. Jeśli robisz hip thrustery, jeśli dbasz o swoje poślady, myślę, że wydanie kilkudziesięciu złotych jest jak najbardziej ok. To się przyda, leży i, i nie ma żadnego problemu. Druga opcja, do której można użyć pussypada, to przysiady Zerchera, gdy ciężar spoczywa w naszych przedramionach, środek ciężkości, środek ciężkości jest wychylony przed nas, bardzo mocno angażujemy e, core, tutaj odcinek też e, piersiowy kręgosłupa, to wszystko musi być ustabilizowane i część ludzi stosuje e, ochraniacze, najczęściej e, ochraniacze, ochraniacze, e, nie owijki, tylko pianki na kolana, wyleciało mi z głowy, jak to się nazywa, przepraszam Was, powiedzmy ochraniacze, e, zakładają je w przedramiona, ja też tak robię, natomiast e, nie ma problemu, żeby zrobić sobie te zercherki wykorzystując pussypada. Więc w podsumowaniu tego krótkiego filmu, e, rozwiewającego, mam nadzieję, olbrzymią część wątpliwości, jeśli tylny przysiad, pussypad nie. Jeśli hip thrusterki, jak najbardziej, tutaj go polecam. Jeśli robicie tak niszowe ćwiczenie, według mnie jak przysiady Zerchera, mój trener akurat umieszcza je w, mo- w moim planie, więc ja je robię, można skorzystać z, yy, z tego przyrządu, gadżetu. Dlatego przysiady nie, jakieś ćwiczenia akcesoryjne można, można tego użyć, więc nie, nie, że od razu do śmieci. Natomiast jeśli przysiady, uczcie się pracować poprawnie ze sztangą, zarówno w technice czy high bar, czy low bar. Znajdźcie swoje optymalne miejsce, które wpływa na to, że czujecie się super komfortowo i zwróćcie uwagę, jak dobrzy zawodnicy podnoszą dwieście pięćdziesiąt, nie chcę powiedzieć trzysta, tak? Chciałbym, żebyśmy poruszali się w kwotach normalnych ludzi, gdzie sto siedemdziesiąt, sto pięćdziesiąt to według mnie są naprawdę bardzo, bardzo przyzwoite ciężary dla normalnego faceta i nikt nie stosuje pussy pad. Więc tutaj sprawa jest, mam nadzieję, rozwiązana. Jeśli macie jakieś pytania, ja zapraszam Was do dyskusji. Chętnie odpowiadam na Wasze komentarze. Będzie mi bardzo miło, jeśli ten materiał był użyteczny, abyście zostawili subskrypcję na moim kanale. I tyle. Ja życzę Wam miłego dnia i zapraszam Was na kolejne materiały filmowe.